Cześć, tu zabawy Euzebiusza. Dzisiaj będzie przybijanka.
Mhm.
I w tej przybijance można wszystko przybijać, co chcecie. To nie oczywiście na stole albo na krześle, tylko właśnie na takiej fajnej podłodze.
Co to za podłoga jest, powiedz mi? Co to jest za podłoga?
To jest drewniana podłoga z takich poprosków.
Paproszki? A co to są te paproszki, wiesz? Pamiętasz?
One są pyłem.
To jest korek. Wbijamy gwózdki w korek. I powiedz mi, bo tutaj coś przed programem przybiłeś i nie chciałeś mi powiedzieć, co to jest, to teraz może byś wszystkim powiedział.
To jest latający samochód.
A mógłbyś tutaj przodem do widzów?
Tu jest taka chmurka i pada na samochód i taki dziwny deszcz.
Mhm.
Kwadratowy. I on niestety się polał na samochód i samochód niestety upadł i się rozbił i się na nowo był już na nowo już się zrobił, bo jak pada deszcz, to niestety ten samochód zawsze tak się robi, jak pada deszcz.
Mhm. Co tu jest w zestawie? Weź zestaw teraz na środek stołu. Pokaż nam, co tu mamy w zestawie. Wiadomo, że masz młotek. Gdzie ten młotek jest?
Drewniany. Tu jest pomalowany taką czerwoną farbą i to jest tak uładzone piłą i to jest złączone, ja akurat nie wiem.
Mhm. A czy ten młotek ci się podoba?
Nie bardzo.
Nie bardzo. No tak myślałem właśnie, to nie było ustalone wcale. Kiedyś przybijaliśmy nawet takim dużym drewnianym młotkiem. Pamiętasz? Od zupełnie innej zabawki. Krótko mówiąc, ten młotek jest lichy. Słabiak jest. Jest słaby. Więc można użyć innego młotka. No.
I tak jak ty.
Tak. Jak ktoś jest duży, to nawet może pożyczyć od taty albo od mamy młotek większy i delikatnie wtedy tutaj również poprzybijać te klocuszki. Dobrze. Jakie mamy kształty, powiedz, bo tutaj jest dużo kształtów, dużo kolorów.
Tu jest prostokąt.
Tak, prostokąt mamy.
Tu są kwadraciki.
Mhm.
Tu jest koło, tu jest koło, a tu nie wiem, a tu nie wiem.
No to jak tam jest koło, to tu jest pół koła, czyli półkole.
To jest półkole.
Półkole, trapezy, ale tutaj jeszcze jest dużo. Pokaż te klocki, co tu się ukrywają nam.
Dużo rodzajów klocków.
To, co wam nie pokazałem, takie małe kółeczka i nawet taki mały coś, takie małe, patrzcie.
Tak. Nawet takie drobne elementy są, gdzie trzeba naprawdę się przyłożyć, żeby dobrze przybić.
Do tego bardzo trzeba się skupić, bo to jest najmniejsze.
Tak. Długo mamy tą przybijankę?
Bardzo.
Bardzo długo. Ile lat?
Nie znam się jeszcze na latach.
Nie znasz się jeszcze na to? No to ja ci powiem. Jakieś 2 lata mamy tą przybijankę. No i jak widać, spokojnie jeszcze 2 albo więcej lat nam posłuży. No bo można przybijać kwiatki dla mamy, auta dla taty. Można przybić wszystkie klocki, wypełnić całą
Można nawet lalkę.
lalkę. A czy ty się bawisz lalkami?
Tak.
O Boże, jak to?
Bo ja mam tą lalki. Mam dwie.
Co to są za lalki?
Jedną mam syrenę, drugą też syrenę.
No jasne, prawdziwy facet to nie musi się wcale wstydzić, że jakieś ma tam zabawy.
A nawet dziewczyny mają wyścigówki.
O, no właśnie, więc nie ma żadnych.
Każdy może mieć wszystko, co chce, bo rodzice wszystko będą kupowali.
Tak jest.
Bo mama jeszcze tu zostawiła troszkę.
A propos rodziców, to wcale nie chodzi o to, że jakoś pod prąd tutaj z tą przybijanką idziemy. To jest naprawdę bardzo fajna zabawka. Myślę, że niedoceniana. Też pochłania dziecku czas. Samo się dziecko zajmuje. No jak jest małe i ma ten duży młotek od taty, to niech lepiej uważa. Ale
Tak, bo on jest taki ciężki.
tak, ale ty już masz nawet swój taki prawdziwy młotek.
Tak, tylko on jest na wakacjach.
Na wakacjach jest
W moim domku na drzewie, który tata mi zbudował.
<laughs> No tak, to prawda. Mamy takie pudełeczko, które się zamyka. O, zamyka.
Tak jest.
Jest osobna przegródka. Ogólnie polecamy. I chcielibyśmy jeszcze jedno słowo o takich właśnie trochę chyba niedocenianych, niezauważanych, tak nam się przynajmniej wydaje, zabawkach powiedzieć, co my tutaj mamy, byś powiedział.
To jest stempelki są. Tu się tak otwiera.
Mhm. Tak. Pokaż wszystkim. Mhm.
Tu jest tusz, którym też się ubrudziłem.
No właśnie, wprawny widz to na pewno wcześniej widział, że też miałeś brudne rączki, no bo też żeśmy tutaj różne stempelki wykorzystywali. Też bardzo fajna zabawa, brudzimy się strasznie, ale można się zająć, tak?
Wow.
Pokażesz jeszcze parę stempelków? Dobra, dobra, nie sprzątamy teraz.
Na każdym stempelku. To są stempelki niedrogie, kupione zdaje się
To jest takie inne ze słonikiem.
na Allegro. Tu jakaś z jajka niespodzianki. Mamy takie do pieczętowania i robimy. Kiedyś mieliśmy taką przygodę, że co zrobiłeś z pieczątką i mieszkaniem?
Postemplowałem.
Gdzie postemplowałeś?
Tu, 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 wszystko, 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 wszystko.
No tak, mieliśmy taką przygodę, że
Cały dom. I mieliśmy też taką też straszną, że po prostu że ja też miałem gdzieś taką, miałem też bardzo straszną przygodę.
coś ci wpadło do głowy. No tak, ale teraz mówimy o pieczątkach, żeś opieczętował nam całe mieszkanie. Jeżeli ktoś miałby podobny problem, to proszę pisać, to wtedy powiemy, co należy zrobić, żeby sobie poradzić, jak ktoś ma całe ściany, szafy, szyby, okna, drzwi i inne elementy wyposażenia domu w pieczątkach, to chętnie zdradzimy sekret, jak sobie poradzić z takimi zniszczeniami, ponieważ strachu mieliśmy dużo, no ale się udało. Lubisz pieczątki?
Nie bardzo.
Nie bardzo? Dlaczego nie lubisz pieczątek?
Bo one czasem źle mi bardzo wychodzi, czasem się muszę denerwować.
Wiesz co, bo dawno żeśmy nie pieczętowali i jest wyschnięty tusz. By trzeba było nowego tuszu nalać i byśmy...
A jak się na latus?
No, jak się nalewa tusz, no bierze się tusz i się leje. Ale to raczej dorosłym polecamy zabawę. Dobrze. Także to by było chyba wszystko. Coś chcesz jeszcze powiedzieć o pieczątkach albo o przybijance?
Że to jest fajniejsze od tego.
Co jest fajniejsze? Pieczątki są fajniejsze od przybijanki.
Tak.
No tak, no to to jest cenna uwaga. Bardzo dziękujemy. I
No do widzenia. Pa, pa. Do jutra.